No i gituwa chłopaki, teraz tylko spotkanko z królową i do domku.
Anglicy frajerzy nic nie potrafią wygrać. Ha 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 ha.
Dobra, zamknij się, trzeba iść do królowej. Dobra, chyba jesteśmy, gdzie jest ta baba?
Ciao ciao, hello guys, how are you? Zapraszam, będzie niespodzianka, hihihi.
O co kaman non capisco?
This is my room do rządzenia, rozgoście się, zaraz przyjdzie niespodzianka, hihihi.
Bellissimo, obrazy tutaj mają takie realistyczne.
Gdzie jest ta głupia baba?
Haha madafak, już jestem, niespodzianka gotowa, hihihi. Macie tutaj tort, bo wygraliście euro, częstujcie się.
Okej, dziena królowa, miłe to.
Bum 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 to ya Harry Kane.